Cześć kochani, to ja Alex, no i jest dzisiaj z nami Max.
Cześć.
No i dzisiaj będziemy robić e, dalszą część mechanizmów. Na początku zrobimy jeszcze taki prościutki, a później już Max pokaże takie trudne, nie? Zmienianiem, na przykład takie, cze, zmienianiem takiego e, zielony, czerwony, na przykład do Hot Wheelsów, żebyście mieli światła drogowe. Ale na początku zrobimy mechanizm z wiatraczkiem, taki trochę inny niż wam pokazywałem. Zobaczcie, na początku potrzebujemy takiego elementu i śmigiełka, ale to dopiero później. Na początku musimy ten kabelek podczepić tu, zobaczcie widzowie, do takiego oto elementu. I jeszcze, zanim dalej będziemy ten, to pamiętajcie, żeby subskrybować i lajkować nasz kanał. Więc tak, udostępniajcie oczywiście te filmy znajomemu, bo są ciekawe. Będziemy znowu potrzebowali trzech baterii. I doczepimy to tu. Zobaczcie, o. I tak będzie się prezentować na razie nasz mechanizm. Następnie będziemy potrzebowali kolejnego kabelka, który znowu podczepimy do tych baterii tu. O, odkręcimy trochę zaworek. Czekajcie, trzeba dobrze wycelować. O, czekajcie, jest. Gotowe. I teraz będzie trzeba y, dać y, taką dźwigienkę. O, bo Max później wam pokaże taką podwójną dźwigienkę. Może ja ją pokazywałem już na poprzednim filmie, nie pamiętam, ale taką podwójną dźwigienkę, że jest jedna tu, jedna tu. I jak jest na środku, to żadna. I albo ta, albo ta. Max wam później to pokaże. Więc dajmy sobie teraz tak, czyli podczepimy to do tego. I będziemy jeszcze potrzebowali jeszcze jednego kabelka, jak to podczepimy do tego. O, czekajcie. Zobaczcie widzowie, tak to to połączyłem. Jeszcze raz, żebyście mieli dobrze ten element, żeby połączyć kabelkiem z trzema bateriami, jak już mówiłem w poprzednim filmu, w pierwszej części. Trzy to uniwersalna yy, wielkość, bo albo wam się może mechanizm przepalić za dużej ilości prądu, albo wam się po prostu nie odpali, bo yy, jest za dużo, znaczy za mało prądu, więc trzy to uniwersalna wielkość. Jeszcze raz tutaj połączony z dźwigienką i połączony z tym wiatraczkiem. Więc teraz weźmiemy śmigiełko i musimy to do tego przyczepić. Czekajcie, jest dobrze? Jest. I teraz można to sobie tak zrobić, ale po co, skoro mamy dźwigienkę? Chwila prawdy, działa? Tak. Zobaczcie, widzowie, działa.
No działaj, wiatraczku, co się stało? Czekajcie. Nie chcę działać, czekajcie. Okej, widzowie, mały błędzik, bo bateria się wyczerpała, ale znowu działa. Teraz Max wam pokaże nieco trudniejszy mechanizm. Jeżeli dacie radę, to to będzie dla takich bardziej zaawansowanych już. Zobaczcie. Cyk. Tak to oto działa. Więc teraz Max, ja tutaj tylko odłączę kabelek, żeby nam się tutaj nie łączało przypadkiem. I teraz Max tutaj pokaże wam bardziej trudny mechanizm, taki już dla zaawansowanych bardziej, więc ten.
Dobra, są potrzebne takie trzy baterie. Potem
Ok, Max tutaj wam zademonstruje, jak to się robi.
trzeba teraz podpiąć dwie kabelki do tych dwóch światełek.
No mów, Max, co robisz? Co?
No, robię teraz tutaj dźwignię. Podczepiam teraz dwie do dwóch diod. Podczepiam kabelki, aby wszystko się odpaliło. Dobrze.
No to faktycznie, widzowie, jest trudny bardzo mechanizm dla takich już zaawansowanych. No to co, Max, dalej robisz?
No właśnie, trzeba teraz co podpiąć te kabelki, ale tutaj jeden taki zawór trochę nie chce się zakręcić. Oj, zakręcił się już.
Co, bo no wiem, niektóre takie są, wiesz, że nie, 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 czasem nie współpracują.
No właśnie tak.
Tak to o można nazwać. Nie, niektóre czasem po prostu nie chcą współpracować. To co, Max, teraz robisz?
Teraz muszę podpiąć ostatni chyba kabelek.
No i?
I będzie chwila prawdy.
Widzowie, teraz wypatrzcie dokładnie, co Max robi, no bo, no bo to jest bardzo trudne, ale ja myślę, że wy dacie radę. Ja myślę, że wy dacie radę, ale to jest bardzo...
Nie nagrywacie. Dobra, teraz jest chwila prawdy. Działa, tylko ten czerwony się słabo świeci.
Tak, ja wiem, ja kiedyś też, widzowie, robiłem właśnie z tą czerwoną, ale widać na kamerze. Jeszcze, jeszcze raz zaświeć czerwone, o. Widać na kamerze, tylko ona trochę nie współpracuje, ta czerwona dioda, ale to jest dosłownie dla Hot Wheelsów. Ta czerwona dioda tak na kamerze widać lepiej niż jest w rzeczywistości, ale y, ona też trochę często nawet nie, nie chce współpracować. No i Max teraz zademonstruje jeszcze kolejny mechanizm. Max teraz wam pokaże y, takie z magnesami różne y, konstrukcje.
Mamy różne magnesy i robimy takie fajne wzworki. I mamy też taki fajny magnes, mamy taki jeździk magnesowy. Mamy taki też taki jak ten, tylko że tutaj ma takie coś. I te, jak te kółeczka, tylko że są większe i jest ich mniej.
No.
Aż się przyczepiły.
No, dobra. To teraz co? Dalej to robisz? A no, czekaj, bo nie wiem, czy widzowie to widzą. Więc może troszeczkę będzie warto przybliżyć jeszcze. Czekaj, weź to trochę tak bliżej, jeszcze bliżej tam. O, czekaj, ustaw to przy tych magnesach. O, tak, połóż to, o. Jest git. I pokaż teraz widzom. Teraz będzie lepiej widać. O, zademonstruj widzom.
To się właśnie robią takie fajne wzorki. Można robić tutaj jakieś kółka.
No widzicie, ty, bo to jest takie... Czekaj, tutaj są jakieś może cząsteczki metalu. Że zobaczcie, że to tak...
Chyba, spro- chyba sproszkowany magnes, nie wiem.
Magnetyzm albo jakiś metal może tutaj jest, bo zobaczcie, bo ten magnes właśnie to tak przyciąga.
Dobra, i zaraz zrobimy i nowy mechanizm.
Max teraz pokaże wam, jak działa prąd, bo czekajcie. Zobaczcie, Max tutaj ma takie coś, co mierzy wolty. Zobaczcie, o. To jest coś takiego, takie urządzenie.
Woltomierz.
Woltomierz się nazywa i zobaczcie, tutaj trzeba podłączyć odpowiednie kabelki. To nam będzie pokazywać, ile ma woltów. To, to co Max tutaj produkuje, albo bateria. Zobaczymy, co Max robi, tylko...
To te, zrobimy.
Okej, Max tutaj wam zademonstruje, jak to...
Trzeba podczepić dwie kabelki, jeden do czarnego i jeden do czerwonego. I to będzie służyło jak taki wiatrak, który stoi.
Poczekaj, Max, pokażmy widzom, jakie to ma części. Zobaczcie, to ma część wiatraczka. E, tak, taką część, co ja wam pokazywałem, na, jak robiliśmy ten w poprzednim filmiku. Mm, no wiecie, ten tam e, samolocik. I taką część z pokrętełkiem, więc...
I to będzie nam służyło jak taki wiatrak, które stoją duży.
Tak, i jeżeli Max będzie kręcił, to nie tylko będzie się kręcił wiatraczek, ale też będzie nam pokazywało, ile prądu Max produkuje. Więc to też takie jest ciekawe, myślę. Więc Max zaraz wam zademonstruje, jak ten mechanizm wygląda. No i mam nadzieję, że wam się to spodoba. To my sobie poczekamy, aż Max to zrobi. I zaraz sobie zobaczymy, co Max.
No. Tutaj będzie pokazywało. O Jezus, tutaj.
Czekajcie, Max, pokaż to przodem do kamery. Cyk, czekaj, nie, wyżej do ciebie, bliżej do ciebie. O, o, czekaj, tylko przybliżę ten... O, zobaczcie, gdy Max kręci. O, zobaczcie, widzicie? Ta, ta wskazówka się rusza, bo Max produkuje prąd. A teraz puść. Spada na zero, widzicie? I to jest już koniec na dzisiaj. Do zobaczenia!